Cześć, witajcie. Dawno nic nie nagrywałem, więc teraz wrzucam odcinek. U mnie dosyć dużo się dzieje teraz. No, załatwiłem pewne sprawy finansowe. Mam nadzieję, że będzie pozytywnie. Czekam na decyzję. No i słuchajcie, wróciłem na siłownię. Zacząłem chodzić, trenować na siłowni. I byłem na pierwszym treningu, to wam powiem, że jestem taki osłabiony, że taki słaby, że siła spadła mi o połowę. Kiedyś jak na ławce wyciskałem stówę 12 razy, to teraz wyciskałem 50 12 razy. Także byłem słabszy o połowę. Ale już mam 3 treningi za sobą i już wszystko się poprawia, sylwetka, wszystko, a to dlatego, że mięśnie mają pamięć. Jest tak zwana pamięć mięśniowa, gdzie po prostu wystarczy trochę treningu, jak się kiedyś trenowało i wszystko wraca z powrotem do wyglądu sprzed kilku lat. Ja wam powiem, że jeszcze 4 lata temu, jak trenowałem, to miałem siłę i naprawdę ciągałem dosyć duże ciężary. Ale teraz, po tych kilku latach, po 3 latach brania tego leku przeciwpsychotycznego Clopixolu, to mi po prostu wszystko spadło. Wszystko spadło. I już musiałem coś zacząć z sobą robić. Bo po prostu, tak jak moja koleżanka powiedziała, ja wychodzę z domu, ty siedzisz na kanapie, ja przychodzę do domu, ty też siedzisz na kanapie. No i tak to wyglądało, że całymi dniami siedziałem i nic nie robiłem. Także to był pomysł mojej koleżanki. Ona tak powiedziała, słuchaj, to może zaczniemy chodzić na siłownię. No i ona ze mną była na pierwszym treningu. I ona mnie na to siłownię namówiła. Ja do tego sobie kupiłem jeszcze białko i piję po treningu, przed treningiem, tak żeby uzupełnić białko w organizmie. No i powiem, bardzo smaczne, bo wanilia ice cream, lodowa, kremowa, coś w tym stylu. I naprawdę bardzo dobra proteina białkowa. Także trenuję. No i na razie, słuchajcie, zawziąłem się. Chodzę na treningi 3 razy w tygodniu. Poniedziałek, środa, piątek. Właśnie jutro mam na trening. No i będę ćwiczył. Rozdzieliłem sobie na poszczególne partie mięśniowe.
treningi i trening nie zajmuje mi dłużej jak godzina, może trochę ponad godzinę i mam wszystko zrobione. Także staram się i myślę, że coś z tego będzie. A jak ze zdrowiem, słuchajcie, no to różnie bywa, bo czasami czuję się lepiej, czasami czuję się gorzej. To wszystko zależy, jak się w nocy wyśpię. Najlepiej czuję się po prostu z rana. Z rana po dobrym spaniu czuję się po prostu najlepiej. Także jak mam noc nieprzespaną, to i dzień jest też niedobry. No czasami tam pojawiają się różne objawy, o których już nie chcę mówić, bo wszyscy wiedzą, o co chodzi. Bo już to nieraz mówiłem. Także trenujemy. Baniaki rosną, sylwetka się poprawia. No i staram się coś z sobą zrobić. Mam nadzieję, że siła mi ta wróci. Jak będę regularnie trenował, po miesiącu czasu już powinno być widać jakieś efekty takie widoczne w sylwetce. Chociaż już się ta sylwetka poprawia. No mam brzucha i ten brzuch muszę zgubić. Także mam nadzieję, że jak będę ćwiczył, to może mi ten brzuch o połowę spadnie. No bo siedziałem w domu, tylko jadłem. I więcej nic nie robiłem. Tam oczywiście wychodziłem na spacery, ale spacery to, słuchajcie, nie jest wszystko. Na spacery można chodzić. No zazwyczaj to był spacerek, kawa, piwko, takie inne rzeczy. I to po prostu szło wszystko w brzuszek. I brzuszek po prostu rósł. I teraz co chcę, co z tym zrobić. Także spędzam aktywnie. Siłownię mam dobrą. Tutaj kiedyś filmiki nagrywałem o siłowni. Siłownię mam dobrą. Dużo sprzętu. W takich godzinach chodzę, że nie ma dużo ludzi. Także można sobie poćwiczyć spokojnie. Nie są zajęte maszyny. Jest tam, zazwyczaj zajdę, to 50 osób jest, ale na tak dużo siłownię to tego po prostu nie widać.
Także trenuję, ćwiczę, staram się. Wróciłem do treningów i chcę przy tych treningach pozostać, żeby cały czas coś z sobą robić. Coś zrobić dla siebie. Bo słuchajcie, te leki to po prostu, ja nie wiem, czy powodują zanik mięśni, ale na pewno zanik siły. Siła o wiele bardziej spada, niż gdyby człowiek tych leków nie brał. Tak mi się wydaje po prostu. Ja to mam lek klasyczny, ten Clopixol, klasyczny lek i po prostu on ma takie działanie, chociaż ja jeszcze w miarę jak jadę na siłownię, to po prostu nie muszę się zmuszać. Jadę po prostu z chęci, bo chcę. Nie mam czegoś takiego, że mi się nie chce, słabiej się czuję czy coś, nie? Bo zazwyczaj jeżdżę z rana i wtedy jestem w najlepszym stanie zdrowia. Najgorzej czuję się wieczorami. To już wcześniej mówiłem. Potrafię być głosy, lęki, inne rzeczy, natręctwa jakieś, natłok myśli. Takie rzeczy mnie wieczorami dotykają. No ale staram się jakoś i przeciw temu działać. Się położę, zdrzemnę, trochę się uspokoję, się wyciszę i się po prostu lepiej czuję i czasami mi to przychodzi. Także z większych problemów takich nie mam, a zdrowie jest w miarę stabilne, chociaż tam pojawiają się różne rzeczy, ale to już mniejsza z tym, no bo już jestem do tego po prostu przyzwyczajony i mam ten krytycyzm na te swoje objawy. Także słuchajcie, kto ma możliwości, to też niech coś zacznie robić, ćwiczyć czy coś, o ile mu leki na to pozwalają. Ja po prostu też teraz staram się coś z sobą zrobić, bo się zapuściłem, po prostu się zapuściłem. Jeszcze 4 lata temu, pamiętam, miałem elegancką sylwetkę, a po tych 3 latach leczenia to wszystko po prostu spadło. Spadło w dół.
I teraz staram się to ponownie odzyskać, bo ile razy widzę filmiki na Facebooku czy na YouTube, jak ludzie w wieku ponad 60 lat wyciskają na ławce prawie po 200 kilo i dają radę. Oczywiście może nie na czysto, tam jakieś specyfiki może idą w ruch, ale no mniejsza z tym, ale w takim wieku jeszcze też można mieć siłę, a ja mam tylko albo aż 50 lat. Także też powinienem i chcę zadbać o siebie. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam dobrych dni i dbajcie o siebie, o swoje życie i o swoje zdrowie. Trzymajcie się czołem.